Dzień dobry, siemanko, cześć, ja jestem Sylwia, to jest drugi odcinek halloweenowy w tym roku na tym kanale. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie ten kanał, dacie kciuka w górę, to mi da więcej werwy, motywacji, żeby tworzyć dla Was kolejne filmy i trochę podbije mój algorytm YouTube'a, gdzie będę się mogła troszkę wybić wyżej niż jestem, bo chciałabym być jeszcze, jeszcze, jeszcze wyżej. Wystarczy mi jeden przycisk YouTube'a, więc bądźcie ze mną, żeby to się stało. Nie przedłużając, zaczynamy. Jak byłam mała, kochałam dalmatyńczyki. To była rasa psa, którą myślałam, że będę mieć, jak będę dorosła, koniec kropka. Ale nienawidziłam bajki sto jeden Dalmatyńczyków, bo Cruella de Mon po prostu była dla mnie najstraszniejszą postacią na świecie. Wiecie, ona działa na mnie gorzej niż klaun. Dlatego chcę Wam dzisiaj pokazać, jak w moich oczach ta Cruella de Mon wyglądała. Mam nadzieję, że to Was zaciekawi, trochę zainspiruje na zbliżający się Halloween. Zaczynamy od tego, że muszę trochę włosy dać do tyłu, bardzo tego nie lubię. Zacznijmy sobie od tego, że potrzebuję kredki najlepiej białej. Ja mam tu jakąś z temu, to mi nie będzie szkoda. I wyznaczymy sobie tak jakby część twarzy. Więc zrobimy sobie, dobra. To nie działa tak, jak ja bym chciała. I no sobie weźmiemy beżowy, też będzie dobra. Bierzemy sobie kredeczkę, mam akurat Eveline. I lecimy. Wyznaczcie sobie połowę. Tak pewnie znając mnie, polecimy z tematem bardziej. Na jedną stronę bierzecie podkład. Albo wiecie co? Zaczniemy sobie od oka. Jak wam coś nie pykło, to żebyśmy to mogli zmyć. Dzisiaj w grę nie chodzą żadne pastele. Więc ten zbiór będzie ok, ale tu nie mamy czarnego. Mamy wszystkie kolor, kolory tęczy, ale nie mamy czarnego i białego też nie. Więc dobra. Mam sobie odłóżmy. To tak by the way, mój mąż y, mi zrobił taką paletę. Tu. Y, o. O, i to mi się podoba. Wybierzemy paletkę West. Może zacznijmy od tego świecącego, powiedzmy białego. Nam to troszeczkę ożywi. Brakuje mi tu lusterka. Autentycznie. Autentycznie mi tu brakuje lusterka. Ale dobra, biorę sobie maluszki.
Dzisiaj robimy tylko jedno oko, więc to jest dla tych, co nie lubią za bardzo się denerwować robiąc makijaż. To będzie super opcja. Wyciemniamy kącik. Ja mam opadającą powiekę, więc muszę pamiętać, a wy też musicie, jak macie, że jak macie otwarte oko, to rysujecie mm, tutaj. Tak jak wam się powieka załamuje, to tu sobie wyzna-, wyznaczacie granicę, do której możecie podjechać tak, żeby to było na otwartym oku też ten wasz makijaż widać. Rozdymiamy sobie tą czerń. Ona w mojej głowie była taka strasznie przerysowana, ale ja chcę jej wyglądać trochę lepiej niż ona, nie? Jakby się ona była straszna i wyglądała ohydnie. Więc po prostu sobie jedziemy i od razu też zgarniamy dolną powiekę. I tu się niczym nie przejmujemy, bo za chwilę wleci wacik, który nam tą sprawę tutaj ogarnie. Zrobimy sobie super odcięcie. Ale też nie dojeżdżamy tym czarnym na dolnej powiece za bardzo do środka, bo też chcę tutaj zrobić coś fajnego. Ja wiem, tu powinien być jeszcze korektor i tak dalej, ale wiecie, to ma być charakteryzacja. Jeżeli chcecie, to okej, możecie sobie tam dać korektor. Ja sobie potem podjadę leciutko tutaj w dolinę, y, łez, ale nie będę tak bardzo tutaj tykać tego wszystkiego. I co jeszcze? Ja bym chciała tutaj na środku powieki, żeby to trochę błyszczało. Dlatego biorę ten biały, co był na górze. Wykładam go też trochę tu, żeby mi się z tym czarnym fajnie połączył, żeby tworzyło to całość. Zrobimy sobie najpierw krechę, bo boję się, że popłynę. Mam taką z Kost Makeup Italia. I lecimy sobie linię wodną. Wiedziałam, że mi to tu odskoczy. Błagam, to czekajcie, muszę teraz górną. I chcę, żeby mi się to fajnie tutaj łączyło, więc dojeżdżam aż do kącika i trochę go tutaj przeciągam z taką jaskółeczką jakby, tylko że z drugiej strony. To wydłużam sobie dzióbek.
Tak to chcę, żeby to wyglądało. Czy coś tu mi się jeszcze nie podoba? To sobie możemy paluchem. Dobra. Moja skóra ostatnio e, cierpi katuszem, ale to przez to, że właśnie pokazywałam Wam też płynny lateks, który, wiecie, jak się odkleja, to moja skóra naprawdę jest wrażliwa na takie cierpi. Ja to lubię. Ja lubię charakteryzację, więc wiem, że jak opanować, ale y, przez jakiś czas ta moja cera będzie tak wyglądać, szczególnie, że jestem kobietą, zbliżają mi się te babskie dni, więc to tu też działa na to wszystko. Bierzemy normalny płatek, dajemy go sobie na pół zwilża, zwilżony płynem micelarnym, ja mam akurat z A A, i robimy sobie odcięcie, przykładamy i lecimy. Tu mi się to trochę za mocno zrobiło, ale nie ma tego złego, więc tak to jest, jak się nie patrzy za bardzo w to, co się robi. To zawsze tu można poprawić, chociaż czekać. Podoba mi się to. Na pewno tu muszę trochę. No i widzicie. Teraz bierzemy podkład. Ja mam akurat z Mesaudy, to jest mój ulubiony krem. Chciałam mówię krem, bo ten podkład jest jak, dru-, jest jak druga skóra, więc i tak używam go właśnie w taki sposób, bo to jest tylko i wyłącznie mój. Nikomu go nie oddam. Sexy spineczka. Napiszcie mi w komentarzu, z czego się najbardziej boicie, co was przeraża, albo co was też przerażało, jak byliście mali. No ja zawsze te Cruella de Mon. W sumie nie wiem, musiałabym się mamę zapytać. No jestem ciekawa, czy coś takiego jeszcze było, co mnie przerażało. Na pewno pamiętam, że jak byłam mała, to udawałam, że śpię, a bardzo chciałam oglądać coś, a rodzice oglądali Pasję. I ja zrobiłam ten błąd i popatrzyłam. Akurat było ukrzyżowanie Jezusa. Jezus, Syrenko, to mi tak utkwiło w głowie wtedy. Byłam strasznie zbulwersowana, jak tak można było krzywdę komuś robić, jeszcze takiemu dobremu człowiekowi. No. Ale właśnie ta Cruella de Mon. Masakra.
Ja nie wiem, czy jest coś... No, moje dziecko jest na fazie oglądania Harry'ego Pottera i w sumie yy, nic ją tak nie przeraziło. Jak kojarzycie tą scenę, co ta książka z zębami yy, wy, wybiega z podłóżka, no to to ją przeraziło. Normalnie by ją przeraziły jeszcze pająki, ale przygotowałam ją na to. Aha, yy, moja resztówka korektora z Mesardy. Kocham. Znaczy w, akurat w tym kolorze, bo mam jeszcze w innym kolorze. No jak już jestem bladziochem, to muszę się wspomagać właśnie tym. Dobra, i możemy się przypudrować, bo na ten moment tu już nic nie zrobić, w sensie konturowanie będzie na sucho. Jezus, nos mnie swędzi. Podkład mi tam się musiał wejść. No, wezmę sobie y, Haus Labs od Lady Gagi. Muszę go wykończyć. Jakoś y, mi te produkty nie siadły. Oddałam swojej przyjaciółce. Próbowałam dać wiele razy szansę, ale za bardzo mnie to denerwowało. Nie wiem, czy one się po prostu swoją pielęgnacją nie, nie zgadzały, czy o co chodzi, ale no, ja się nie będę denerwować. Nie na tym polega. Makijaż ma być przyjemnością, a nie wkurzeniem się, że coś nie idzie po naszej myśli. Choć zdarza się i tak, prawda? Dobra, tu sobie jeszcze skóra mi z nosa schodzi. I to nie wygląda tutaj dobrze, ale uratujemy sytuację. Tak to wygląda na razie, ale teraz bierzemy sobie białą farbkę. Ja akurat kupiłam ten słoiczek na Allegro, także możecie sobie też zamówić. Bierzemy pędzel, ja już mam taki, bo robiłam krótki filmik jeszcze, więc potrzebowałam go sobie wymoczyć, ale teraz mniej więcej w tych miejscach, tak jak robiliśmy tą kreskę, będziemy sobie aplikować tą białą farbę. Nie musi to być tak samo jak, jak ta kreska. Ważne, żeby to było mniej więcej, żeby się to pokrywało z naszym podkładem. Na przykład sobie, o, tutaj nie robiłam, a tu sobie dojadę, żeby to było bardziej widoczne. Co ciekawe, zamówiłam też sobie na y, Temu biały podkład. Ale dopiero sobie teraz o tym przypomniałam, więc zrobimy sobie to farbką. No też myślę, że farbka nam prościej będzie kupić. Jak na przykład się przygotujecie na ostatnią chwilę. Nie staram się aż tak bardzo dojeżdżać do góry, bo i tak będę mieć perukę, którą Wam teraz też pokażę w całości. A peruka ma grzywkę, więc jakby no, nie interesuje mnie tutaj za bardzo ten rejon. Ale interesują mnie oczy, żeby były pokryte białą farbą. No i pracujemy sobie nad tym, co tutaj mamy już. Pamiętajcie, że to jest farbka i ona zastyga, więc może się stać tak, że będziecie pocierać, to ona Wam będzie odchodzić, a ja tu mam takiego pieprzyka dużego, no ale nie widać. Mamy to. Mamy to, mamy to, mamy to. Teraz bierzemy czarny, też tu mam czarny. Proszę bardzo, też z Allegro. Kurczeczki, kurczeczki, czemu tu nie ma takiego fajnego jakiegoś małego pędzla? No dobra, poświęcę swój ulubiony. Moczymy, bo to jest farbka wodna. Więc moczymy i gdzieniegdzie po prostu rysujemy sobie ciapki. Najlepiej by było mieć szkła kontaktowe jeszcze, ale moje oczy naprawdę ciężko znoszą. Bardzo żałuję, że zapomniałam o mojej babci, jak byłam, zabrać mojego pluszaka, bo mam oczywiście, jak byłam mała, to miałam ulubioną zabawkę. To był dalmatyńczyk, pluszek, który miał na mnie kropka. I spałam z tym psiakiem. Wszystko, wszystko, naprawdę. Swego czasu ze mną siedział nawet w łazience, jak się myłam, żeby patrzył. Babcia mi powiedziała, że nie może ze mną wejść, bo będzie mokry. Wiecie, jaka to była, jaki to był ból serca? No ale... Potem też miałam śpiwór spod takiej kropki. Dobra, żeby nie przesadzić, bo to nie ma być choroba, tylko pies. Tak to będzie wyglądać. Ale, ale. Górale na hale. Gdzieś tu miałam paletki tu. To mam te paletki z Wibo i czy tu mamy biały cień, ale też mamy taki świecący biały. Ach jo, no dobra, niech będzie. Dajmy sobie ten świecący biały. Są gdzieś tylko taki brokat. Tu na oko.
I troszkę też możemy dać tutaj czarnego. Ale tak bardziej, żeby to zrobić takie siwe i brzydkie. Bo ona była brzydka przecież. Dla mnie. O! I teraz to mi siedzi. Ale bardzo ważna rzecz teraz. Bo chcę, żeby ona była tak mroczna, jak w tej mojej wizji z dzieciństwa. No naprawdę sobie ją wyobrażałam strasznie, więc nie oceniajcie, ale to był naprawdę dla mnie potwór w ludzkiej skórze. W sumie tak naprawdę nie wiem czemu, ale no nie pamiętam czemu. Ja nawet tej bajki nie pamiętam, bo taka byłam zniesmaczona tym wszystkim. Weźmy sobie ten pędzelek z czarnym. I to sobie doje-, pojedziemy tak. I oczywiście mogliśmy to zrobić od razu. Ale co jakby się to nam nie spodobało, tak jakbyśmy chcieli teraz? Hmm? No, weźmiemy sobie teraz tą drugą paletkę sobie biorę z Vibo, to są farbki. I weźmiemy sobie na przykład ten siwy. I po prostu jedziemy koło tego czarnego na tym czasem. Tak, żeby temu dodać głębi i też trochę innych kolorów. O, właśnie w ten sposób. Teraz trochę czerwonego. Już chyba wiecie, co będziemy robić, nie? Podpowiem Wam, że moglibyśmy też tutaj dać, y, lateks, żeby to nam wyglądało tak bardziej jak takie, jak taka skóra. To po prostu jak taka, wiecie, skóra odchodząca. Ale jedziemy od najprostszego makijażu halloweenowego po już potem taki, taki konkretny, który będzie od nas wymagał więcej wysiłku i tam będzie potrzebny lateks. Więc mamy to w ten sposób. I czekajcie, sobie już zapnę włosy. Podoba mi się ta, y, krew z Chińczyka, w sensie z Temu. Więc jej sobie użyjemy. I tak sobie powoli dodajecie kapka po kapce, żeby nie przesadzić. I to wam zbudowało taki tor. Krew wydaje się ciemniejsza i od razu to wygląda lepiej. Tak bardziej realistycznie.
I tak ja naprawdę miałam wrażenie, że ona z tych piesków biednych chce tą skórę po prostu w taki sposób spożytkować. Że ona chce się zamienić w tego psa. No, no, naprawdę nie wiem, o co mi chodziło w tym moim móżdżku małym wtedy. Ale tak to w moim, w mojej głowie wyglądało. No, możemy sobie też tutaj tylko takie rozbryzgi. Znaczy rozbryzgi. Tylko taki akcent. O, na przykład to już mi się tak mniej podoba, że jest takie żywo-czerwone, ale to nic nie szkodzi, bo mamy przecież czarną farbkę. Nie, to farbka. Mamy czarną farbkę, którą sobie tutaj zamoczymy i po prostu możemy to tutaj przyciemnić. O, o, widzicie, już to nie wygląda tak. I teraz uwaga. Mamy perukę. I mam wszystkie potrzebne akcesoria do tego. Łącznie z tym, że mamy na głowę taką mm, stopę. Więc tak, żeby żadnych naszych włosów nie było widać, dajemy to na głowę. Ja już mówiłam, że my tutaj będziemy mieć yy, grzywkę, więc nie szalejemy jakoś za bardzo. Ale chcę jeszcze przykleić te rzęsy, co w zeszłym odcinku, czy w zeszłym w poprzednim filmie wam je pokazywałam. Tylko najgorsze jest to, że ja mam. Nie lubię czarnego duo, ale nic nie poradzimy w tym momencie. Gdzieś tu miałam taką fajną pinsetę do rzęs właśnie. Gdzie jest moja pinceta do rzęs i czemu mi spadają pędzle od zmalowanej? No dobra, na dzisiaj nie będzie potrzebna. Dobra, ja sobie nakleję rzęsy, ubiorę perukę i do Was wracam. Moim zdaniem właśnie tak wygląda Cruella de Mon. Jak mi się podoba? Ja się jaram. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale i za tydzień widzimy się już w trzecim odcinku halloweenowym, a kolejna charakteryzacja będzie sztosem. Pa!